Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Co idzie do Ciebie? 1, 2 i 3. Dokonaj wyboru. 1, 2 i to jest 3. Dobrze. Poczekajcie, poczekajcie. Jedyneczka. Co idzie do jedyneczki? Co do jedyneczki idzie? Pokażcie karty. Wartości rodzinne będą się zmieniać, droga jedyneczko. I tutaj tak, albo u niektórych z Was po prostu no, będzie się rodzina rozpadać, albo tutaj będziecie no, bardzo mocno pracować nad tym, żeby ten jednak silniejszy, solidniejszy fundament był do budowania tej rodziny. Ale karty mi pokazują, że jeżeli miałoby się coś rozpaść w relacji tej rodzinnej, międzyludzkiej, związkowej, to będzie to powodem jakaś trzecia osoba, jakieś tu kwestie romansowe, coś w tym stylu u niektórych z Was. Także tutaj, jeżeli wiesz i czujesz, że no, takie sytuacje mają miejsce, no to karty mówią, że tutaj te wartości rodzinne będą się rozpadać. Jeżeli na przykład to nie o to chodzi, to karty pokazują, że Ty czy Twój partner, partnerka możecie mieć inną wizję przyszłości. Tutaj możecie mieć problem z podjęciem decyzji, bo tutaj będzie ważna taka sytuacja, gdzie no, ktoś będzie podejmował tą decyzję, taką będzie czuł potrzebę w sobie, trzeba się przeprowadzić, trzeba się wyprowadzić, trzeba zmienić miejsce zamieszkania. Tak tutaj jest to pokazane. Dobrze, przede wszystkim, drogie jedyneczki, tak, widzisz, rodzina będzie ważna. Rodzina będzie ważna i tutaj karty pokazują, że tutaj trzeba będzie stawiać na cierpliwość. Jeżeli będziesz prowadzić rozmowy z kimkolwiek, no to postaw na tą cierpliwość, wysłuchaj, pozwól się wypowiedzieć, potem oczywiście powiedz swoje zdanie, tak? To będziesz mocno myśleć o rodzie, o rodzinie, o budowaniu tej przestrzeni, więc ja myślę, że to raczej idzie w kierunku odbudowywania wartości rodzinnych. Tak tutaj widzę. Potrzebujesz balansu, potrzebujesz równowagi i pozwolisz sobie na to. Będziesz znajdywać sposób na to, żeby się spełniać, żeby się realizować w życiu, żeby wprowadzać do swojego życia więcej pasji. I też mam takie wrażenie, że znajdziesz też sposób na to, żeby odreagowywać emocje. Jakieś drobne nieporozumienia i konflikty pokazują się tutaj. O, faktycznie, być może faktycznie będą podejmowane decyzje co do rozwodu, rozstania, podziału i separacji. Też tak może być, moi drodzy. Dlaczego tak może być? Ponieważ jest to czytanie ogólne i tutaj różna grupa ludzi się zbiera. Faktycznie te rozmowy będą trudne, komunikacja z drugim człowiekiem będzie trudna, ale karty pokazują, że jeżeli stawisz czoła temu trudnemu, wymagającemu momentowi w swoim życiu, podejdziesz do tego zdroworozsądkowo, dojrzale, bez zbędnych emocji i krzyków, no to karty pokazują, uda Ci się. Uda Ci się ugrać to, z czego będziesz oczekiwać. Pozorny, częściowy sukces odniesiesz, więc co do Ciebie idzie, jedyneczko? Coś się burzy na płaszczyźnie rodu, rodziny, coś się kończy, podejmowanie jakichś decyzji będzie dotyczących zakończenia relacji, związku, podzielenia się na tej zasadzie, ale u niektórych z Was też może być taka sytuacja, że będziecie walczyć o coś przed jakąś instytucją i tyczy się to zobowiązań finansowych, czegoś, co powinniście otrzymać z zewnątrz. I jeżeli to o to chodzi, to karty pokazują, to do Was przyjdzie. Wiele też wiadomości otrzymacie, wiele też informacji, ale weryfikujcie sobie, bo nie wszystko jest prawdą. Tutaj dużo będzie plotek, ale w każdej plotce jest też ziarenko prawdy. No i to jest taki moment u Was odpuszczania sobie czegoś, uwalniania się od czegoś, zamykania jakiegoś etapu i przyzwolenia na te zmiany. Wszystkiego dobrego. Dwójeczka. Co do dwójeczki idzie? Trudne, trudne emocje, dwójeczko, trudne emocje, zmienne emocje, trudny, wymagający czas. Bardzo dużo wewnętrznych konfliktów, bardzo dużo nieporozumień, poddenerwowania, ktoś też może wyprowadzać Ciebie z równowagi, gorsze wieści mogą do Ciebie płynąć, karty pokazują. Jakiś trudniejszy moment też w kwestii zarabiania, w kwestii finansowej, większe wydatki, a mniejsze przypływy tutaj. No tak się to pokazuje i tak jakby trochę możesz być, dwójeczko, na minusie przez jakiś ten najbliższy czas.
I teraz tak, ja bym tu powiedziała też, że no trudne wiadomości mogą do Ciebie napłynąć, które gdzieś tam spowodują trochę w Tobie taki dyskomfort wewnętrzny i będzie się to tyczyć kwestii wszystko, co jest związane z domem, wszystko, co jest związane z finansami, z tym poczuciem bezpieczeństwa, tej stabilizacji. Może brakować Tobie takiej równowagi emocjonalnej w rodzinie, w związku, który tworzysz. Może Twój partner, partnerka po prostu, najprościej ujmując, wyprowadza Ciebie z równowagi. Karty też pokazują u Ciebie, dwójeczko, że możesz mieć problemy właśnie gdzieś, bo wszystko możesz czarno widzieć, bo może być Ci momentami już wszystko jedno. No i tutaj zadbaj o te myśli, zadbaj o te emocje, zadbaj o zdrowy sen, bo tutaj ten brak snu, trudny sen może właśnie być tym czynnikiem zapalnym, gdzie Ty później będziesz w jakiś sposób osobą pobudzoną, trochę sfrustrowaną. No i tak, ale Ty będziesz myśleć o jakiejś zmianie, Ty będziesz myśleć o zmianie schematu działania w swoim życiu. Tak tutaj jest to pokazane. Ale karty pokazują, że idzie do Ciebie trudny moment, ale później, za chwilę, szybciej niż Ci się to wydaje, to będzie się normować. To będzie się normować i będziesz myśleć o zarabianiu, będziesz myśleć o pracy, będziesz myśleć o nowej pracy, będziesz myśleć o nowym miejscu pracy. Jeżeli jesteś osobą, która nie pracuje, albo pracuje, albo tych finansów ma za mało, albo ma tą świadomość, że za chwilę ta praca się zakończy, czy coś takiego, to będziesz myśleć i nastawiać się na nowe, na inne. Zadbaj proszę o swój układ odpornościowy, ale również też o swoich bliskich. Jeżeli masz kogoś, za kogo jesteś odpowiedzialna, czyli twoje dziecko i tak dalej, to tutaj warto właśnie zatroszczyć się o taką młodą osobę, bo ona będzie wymagała twojej troski, twojej uwagi, ale też co do ciebie idzie, no moi drodzy, no podziębienia, przeziębienia, trochę gorsze samopoczucie. Dobre jakieś trudne wieści z początkiem, gdzieś tam, kiedy tego słuchasz, możesz to być w tych energiach, ale za chwilę, za moment, tuż, tuż, już niebawem, szybciej niż ci się to wydaje. Karty pokazują, że zaraz przyjdą dobre wieści, jakieś umowy, dokumenty, no bardzo, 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 bardzo dobre wiadomości, nowe początki, widzisz? I jeden etap w Twoim życiu się zamknie, może to tyczyć się kwestii zawodowo-finansowych, współprac wszelako rozumianych, ale za chwilę przychodzi nowa propozycja i Ty wchodzisz w zupełnie coś innego. Ale karty proszą Ciebie, żebyś zważała czy zważał na swoje emocje, bo szybko możesz dawać się wyprowadzać z równowagi i zawsze gdzieś później może być ten dyskomfort wewnętrzny, bo o jedno słowo powiesz w natłoku złości, żalu za dużo i później ciężko będzie te słowa odwrócić, a druga osoba będzie z tego powodu cierpieć. Także zwróć tutaj na to uwagę i finansowo nagle Z takiego spadku, z takich trudności nagle będzie taki wystrzał w górę i Ty wyskoczysz do góry. I ja tego Tobie z całego serca życzę. Jeżeli potrzebujesz takiego momentu dla siebie, ciszy, spokoju, to pozwól sobie, znajdź sposób na to, żeby gdzieś tam się w jakiś sposób odstresowywać. Wszystkiego dobrego. I trójeczka. Co idzie do trójeczki? Jakieś podejmowanie decyzji w kwestii zmian w kierunku finansowym. Tutaj może jakaś propozycja do Ciebie idzie, albo już przyszła i jesteś właśnie już w tej świadomości, gdzie wiesz, że być może trzeba zmienić pracę, że być może trzeba uciekać z tego miejsca, w którym jesteś i iść gdzie indziej. To tutaj karty mówią, że tak, podejmij tą decyzję, chociaż no, mogą miotać Tobą jakieś wewnętrzne emocje trudne. Możesz mierzyć się z wewnętrznymi konfliktami, bo zawsze jest te ale. Jeżeli ja zrezygnuję z tego, to czy ja wyjdę na tym dobrze? Czy ja zamienię tą pracę na tą inną? Czy ja będę mieć tam dobrze? No i właśnie, jak tutaj się pokazuje. I tutaj karty mówią, że tak jakby los, sytuacja, no zmusza Ciebie do tego, żeby tą decyzję podjąć. I teraz tak, ja myślę, że tutaj będzie Ci się powodzić. Tutaj też szczęście do Ciebie się uśmiechnie, tylko uwierz w to, uwierz w to. To jest ten moment, to jest ten moment, gdzie te wieści, te działanie, to wszystko będzie współgrać ze sobą. To jest ten czas, gdzie jak Ty ruszysz energią, jak Ty podejmiesz decyzję, jak Ty powiesz swoje zdanie, odpowiesz tak lub nie, to później automatycznie jak lawina to już zleci z Ciebie, ta energia się u Ciebie oczyści i pójdziesz naprzód, i pójdziesz bardzo mocno. No oczywiście, z jednego miejsca wychodzisz, wyswobadzasz się, albo po prostu jest ta rezygnacja w Tobie, albo ktoś z Ciebie rezygnuje, ale zaraz przychodzi coś zupełnie innego, nowego. Odniesiesz tam sukces, odniesiesz tam pozytywną energię. Patrząc na przykład na związki, na relacje, to karty pokazują, jeżeli ktoś kręci się wokół Ciebie nowy, świeży, zbadaj tą sprawę, przyjrzyj się temu komuś, zainteresuj się tym kimś głębiej, bo ten ktoś może nie być do końca szczery i uczciwy.
Dla tych osób, co przechodzą jakiś kryzys w związku, w relacji, karty pokazują, przepracujecie to i możecie dać sobie jeszcze jedną szansę. To do niektórych z Was idzie, ale przede wszystkim, drogie trójeczki, cudowne wieści pod względem finansowo-zawodowym, podejmowanie mądrych decyzji, dobra intuicja i wyjście z takiej energii zastoju i zatrzymania. Tyle, moi drodzy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.